A w tym czasie, proszę Państwa, wyjątkowa sprawność, wykrywalność, żeby nie było tak jak z tym hiszpańskim dziennikarzem, że nie zostaną postawione zarzuty. Proszę Państwa, cały czas siedzi w polskim więzieniu hiszpański dziennikarz, pan Pablo González, któremu do tej pory nie postawiono zarzutów. Afera jest międzynarodowa, Ministerstwo Spraw Zagranicznych Hiszpanii interweniowało, Morawiecki go przetrzymuje. Ale za to rozbił siatkę szpiegowską. Cały czas jest tłuczona, że, proszę Państwa, instalowali kamery przy, przy torach. No, żadna tajemnica państwowa, proszę Państwa. Wszyscy widzimy, co jeździ po torach. Robią z tego taką aferę i wykrywalność momentalnie. Siatkarz, siatka, proszę Państwa, instalowali kamery, tak? To, co my jeżdżąc, mając wideorejestratory w samochodach, też nagrywamy, tak? Też nagrywamy. Ludzie, którzy mają nieruchomości przy torach, też to wszystko nagrywają. Ale już dwanaście osób, proszę Państwa, dwanaście osób nagrywało to, co jeździ po torach. To, co jest ofi- oficjalnym komunikatem, czyli yy, ten sprzęt, który jedzie na Ukrainę. Żadna działalność przeciwko Polsce, proszę Państwa, rozumiecie? To nie jest działalność przeciwko Polsce. To jest, nawet nie wiem przeciwko komu działalność, bo to są informacje jawne, do których wszyscy mamy dostęp i niezabronione. A oni, i, i tu wykrywalność jest perfekcyjna, perfekcyjna. To jeszcze Państwu powiem, jaka jest wykrywalność w innych przypadkach. Bo co nam Polakom, co nam Polakom dzieje się złego, że nawet gdyby jakiś Rosjanin nagrał pędzący pociąg y, z armatami amerykańskimi na lawetach, to co nam to, przepraszam, czy to nas ziębi, czy parzy, co, co to w ogóle jest dla nas za szkoda? Za to na przykład mamy taką sytuację z dziś. List gończy za właścicielem firmy z Annopola. Chodzi o kilkadziesiąt milionów złotych. No szkoda, że w tytule nie ma, że Ukrainiec okradł polskich rolników na kilkadziesiąt milionów złotych, bo tak powinna brzmieć ta informacja. Tak, firma z Annopola i jeszcze tam z dwóch miejsc pana Tarasa B. oszukała Polaków na duże kwoty pieniędzy. T B Fruit z Annopola. Proszę Państwa, list gończy wydany dwudziestego kwietnia tego roku. Dziś. List gończy. I teraz posłuchajcie. Gdzie jest pan z Annopola? No, no, to już jest na Kajmanach jest pan z Annopola. Ja Państwu y, chcę y, przeczytać y, tytuł. Prokuratura wszczyna śledztwo w sprawie zakładu T B Fruit w Annopolu drugiego grudnia dwa tysiące dwudziestego pierwszego.
Proszę Państwa, już w dwudziestym pierwszym roku, już wcześniej były informacje o tym, że firma nie płaci polskim rolnikom dużych kwot pieniędzy. Tam chodziło od każdego po milion nawet. Tyle zabierał od nich e, tych, tych jabłek i czegokolwiek tam e, i nie płacił im pieniędzy. I wtedy, kiedy był do złapania, list gończy nie był za nim. I to rzeczywiście nam szkodzi, tak? I to rzeczywiście nam szkodzi. No ale to jest towarzysz z Ukrainy. Pozwolili mu uciec, teraz, teraz go będą, proszę Państwa, przez następne osiemdziesiąt lat listem gończym ścigali. Facet tyle nakradł, że zmieni dziesięć razy tożsamość. Już jest nie, już będzie nie do poznania. Już ten facet już jest nie do ścignięcia. I tu tej pilnej potrzeby nie było, tak? Gdzie to rzeczywiście nam szkodzi. Państwu powiem w ogóle cyrki z tą firmą. Mamy tutaj europejska firma P L. Znalazłem taką publikację z września dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. pięćset tysięcy najcenniejszych firm w Polsce. Gala i tytuł Wielkich Brylantów Polskiej Gospodarki dwa tysiące dwudziestego. Proszę Państwa, brylanty polskiej gospodarki. No i szukamy sobie, kto tam w tej liście jest. Tak, na tysiąc dziewięćset trzydziestej trzeciej pozycji jest firma, była wtedy firma T B Fruit Polska Spółka z o o. Brylant polskiej gospodarki okradł y, Polaków, Ukrainiec Taras B. i wypieprzył w siną dal. Brylant polskiej gospodarki. Tu pośpiechu nikt nie widzi, tak? Złapać staruszkę, która ukradła y, wódkę, żeby przeżyć, okej, okej, to jest pośpiech. Momentalna ingerencja. Ale facet y, zubożył y, Polaków na kilkadziesiąt milionów złotych. Mm, mm, mm. Poczekajmy, poczekajmy, wyślijmy mu, wyślijmy mu wezwanie, najpierw y, jako świadka oczywiście i tak dalej, i tak dalej. Momentalnie w innym kraju by miał e, kajdanki. Momentalnie. No ale tak działa ten rząd.